W ciągu kilkunastu dni rewolucja Jose obejmowała sąsiednie miasta. Jakby każdy emigrant czekał na przyjście kogoś takiego jak Jesus. Sita. Dość łatwo opanowywali kolejne byłe miejsca pracy. Masowo zwolnieni z fabryki Heroda wszczęli zamieszki. Herod i sterroryzowani mafiozi odkryli znaczenie słów panika, strach i podwyżka.
Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat.
Dobra. To już ostatni na dziś.
Mm. Nie jestem pewna tych plakatów, tato. Lepiej byśmy nagrywali dubbing do jakiegoś filmiku z YouTube'a, to ostatnio podobno tam dużo lajków tam ma. Wiesz?
Bzdura! Nie pyskuj! Jeszcze zobaczysz nasze hasła wykrzykiwane pod Białym Domem.
Mm. Nawet nie są chwytliwe te nasze hasła, no. Zresztą spójrzmy prawdzie w oczy. Kto tu w ogóle umie czytać?
A zobaczysz. Patrz, ktoś idzie.
Gdzie?
Zobaczysz.
Mówiłam.
Ej, ty głupia babo!
Eee, przepraszam, ktoś coś mówił?
Tak, ja.
No.
Co się nie patrzysz na plakat?
Przepraszam, myślałam, że to wyborczy.
Prawie. Prawie ominęłoby cię spotkanie życia. Ja jestem Jose, a to moja, y, mój, moje dziecko, y, Jesus, Sita. Sy, y, Jesus.
E, Dalia. Ale wiesz co, co tu jest na tym plakacie takiego ważnego?
Tu jest napisane o rewolucji.
Aha, a co to takiego ta rewolucja?
Rewolucja! Hmm, rewolucja. To jest porzucenie kajdanów zniewolenia i niewolniczej pracy. Przejęcie władzy przez nas!
Przeze mnie?
No teoretycznie tak. Przez każdego, kto się do tego nadaje.
A to ty się nadajesz.
No pewnie.
A umiesz wypełniać wniosek o stypendium?
No jasne. A co to jest?
Eee, no to chyba cię nie wybiorę. A kto tutaj jest z tobą?
To jest lider naszego ruchu. Moje dziecko. Wyzwoliciel.
Jest...
Stanie na czele rewolucji.
A jest pełnoletnia?
No.
No chyba... chyba nie. Ma szesnaście lat.
A w tym wieku to tylko o jedno się myśli.
O czym?
O czym?
Ale przecież jest źle! Nam Meksykanom!
Mamy tu pracę, jedzenie, dach nad głową. Czego więcej chcesz?
Zasługujemy na coś więcej!
Nie wydaje mi się. Masz tu pracę?
No nie.
No to w takim razie bardzo nieładnie, że namawiasz innych, żeby się zwalniali.
Moim zdaniem to też wystarczy mieć do życia tyle, ile potrzeba każdemu. No.
Bardzo ładnie mówisz, dziecko. Zagłosuję na ciebie, ale dopiero jak podrośniesz.
Niechaj runą mury! Latino Power!
Jezu, weź się, tato, chodźmy.
Tak, chodźmy wyzwolić naszych braci.